Pozostajemy na drugoligowym froncie. Po trzech meczach bez porażki piłkarze Znicza Pruszków w końcu musieli uznać wyższość rywali. Mazowszanie przegrali u siebie z Błękitnymi Stargard dwa do trzech. Spotkanie lepiej zaczęli goście, którzy po trzynastu minutach prowadzili po golu Wojciecha Fadeckiego. Znicz nie pozostał dłużny i chwilę później wyrównał dzięki trafieniu Dariusza Zjawińskiego. Tuż przed przerwą gospodarze znów dali się zaskoczyć, tym razem Piotrowi Kurbieli. Po zmianie stron Błękitni poszli za ciosem i na kwadrans przed końcem meczu Patryk Paczuk powiększył przewagę gości. Pruszkowianie szybko odpowiedzieli efektownym golem z dystansu Petera Drobniaka, ale jak się potem okazało, pozwoliło im to jedynie zmniejszyć rozmiary porażki.
Zespół gości był po prostu od nas szybszy. Lepiej biegał, swobodnie się poruszał po boisku. Łatwość, jaką zdobywali teren, łatwość, z jaką zdobywali sytuacje bramkowe, sytuacje podbramkowe, spowodował, że nie potrafiliśmy właściwie znaleźć sposobu na to, jak zatrzymać gości.
Być może lepiej będzie za tydzień, kiedy to Znicz zmierzy się w Elblągu z Olimpią.